Cześć, hej, siemanko, z tej strony Ignacy i witam was. Coś mi wyskoczyło. W kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nie popełnię tego błędu z poprzedniego odcinka. I teraz po prostu ściszę nieco Seven Daysa, żeby było mnie lepiej słyszeć. I może jeszcze odrobinkę przyciszę tak do trzydziestu procent, bo w ostatnim odcinku to, przyznaję się, zrobiłem błąd. A miano, kurczę, a mianowicie taki, że za głośno, za, za, za głośno były dźwięki z Seven Daysa i było mnie słabo słychać, ale dzisiaj to poprawimy, moi drodzy widzowie. A i poza nagraniem robiłem mini hordę, gdzie aż się uśmiechnąłem, jak zobaczyłem, co mi wydropiło. Nawet nie wiem z jakiego zombiaka, bo już się przerobił na trupa, ale dostałam bardzo porządnej jakości pistolet. A i y, zachęcam do zasubskrybowania mojego kanału. Strzelcie łapkę w górę, dzwonka, oglądajcie i zapraszam do oglądania. Zrobię małe cięcie, widzimy się, jak ziemia się zrobi. Dobra, nie widzimy się, jak ziemia się zrobi, bo na razie sobie poulepszamy. Póki co. Tak moim zdaniem byłby to dobry pomysł. No całkiem spoko. Pyk. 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 Pyk, pyk, pyk. Okej. Wydaje mi się, że jesteśmy gotowi.
Okej. Co tam jest? O! Dawno żeśmy się nie widzieli, kolego. Zobaczymy, czy nie ściszyłem za bardzo. szesnaście bullet casingów. To dobry wynik. A ten dziadek jak zwykle wytrzymuje dużo i miał przy sobie pistolet. Wow. Ciekawe. Zielona część, y, słaba, trochę dobra, taka i no ogólnie taka, takie, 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 takie. Pam, param, param, para, ba, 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 bam, bam, bam. Nie! Czemu ja włożyłem to żelazo do pieca? Wracaj, wracaj, nie! Kurczę. Dobra, wytopię sobie następne. Naprawiłem, param, param, param. Ta da da da. Czemu się nie włączasz? Włączaj się. Aha! <laughs> Okej. Mam nadzieję, że to będzie działało. To kabel, myślałem, że to coś, że to coś lepszego. W sumie pomyślałem, żeby trochę głośniej mówić do mikrofonu, żebyście lepiej mnie słyszeli, bo ja tak yy, mówię zazwyczaj pod nosem, zauważyłem. Więc będę starał się mówić wyraźnie. I oczywiście odłożyłem beton, który by mi się tutaj, nie ukrywam, przydał. Tutaj już jest. Sorry. Tutaj już był beton. Ten, ten, ten twardszy. Tak. Za-, zasychaj mój betonie.
No to już trochę mi tutaj schnie. Jakby ktoś się zastanawiał, po co ja to robię, to jakiś cel to na pewno ma. Hmm. Tak się troszkę zaciąłem, bo pomyślałem, że mógłbym zrobić tutaj ko-, koblową podłogę. To nie jest w sumie głupi pomysł, więc zabieram się do roboty, tylko przydałoby się, żebym wziął kobel i zrobił tak, nie wiem, z trzydzieści sztuk flagstone'a. Myślę, że będzie git. czterdzieści flagstone rocks. Dobra. O, o Boże, ale mi te zombie poniszczyły te kolce. Potrzebuję mnóstwo skrapu do naprawy moich biednych kolcy. I oczywiście nie wziąłem sobie tego, tego irona, tego, tego, tego skrapika. A nie mam trochę. No to spoko. I chyba przydałoby się, żebym ogarnął tutaj światła, nie? Pod, bo podczas hordy będzie lipa. Dobra, ogarnę to jakoś. Do hordy jeszcze zostało trzy dni. Czyli mam trzy godziny na ogarnięcie yy, ogarnięcie tego, ogarnięcie mm, ogarnięcie, no nie mogę, no. Zapomniałem. Ogarnięcie tej podłogi, o. Schnie już mój beton. Bardzo przepięknie.
E, tak, pewnie, pewnie dużo osób się zastanawiało, czemu ja mogę podnosić rzeczy, skoro nie mam land claim blocka. To teraz, e, to teraz wiele osób się dowiedziało, gdzie ja trzymam land claim blocka i w sumie to jest dobry pomysł, bo nie zabiera teraz miejsca, jest sobie zakopany, a spełnia dobrą funkcję. O, i level wyższy. Fajnie. I kolejne mnóstwo ziemi i tam nie ma zombie z tego co widzę. Ale sobie pokopię, bo czemu by nie. I tutaj widzę, że jeszcze nie jest ulepszone. Ale na razie tutaj widzę, że wszystko jest ulepszone. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Pyk, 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 pyk. Param, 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 param. Param, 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 param. Param, param. Stawiamy sobie kobla. Widzimy się, jak już ogarnę podłogę. Ty, ale w sumie flagstone'owa może zostać, bo mi się nawet całkiem podoba. A tutaj raczej zombie nie dotrą, więc nie będzie trzeba takiej mocnej. Więc zrobię jeszcze trzynaście, nie trzy flagstone. dziesięć zróbmy.
Pyk. Mm, no, wygląda to fajnie teraz. Podoba mi się. Wygląda to zarąbiście. I chce mi się oczywiście pić. Napijmy się wody. Tutaj mamy silver nuggety oraz gdzieś zgubiłem swoje diaksy. Fajnie. E, Okej. W ogóle jestem ciekawy, ile z nich wyschło, bo tak nie zwróciłem uwagi. Przyda... O, bardzo dużo z nich wyschło. I chyba będę tutaj mógł, musiał zamontować światła. Pięć myślę, że wystarczy. Przydadzą mi się w końcu teraz te, te, ta, te ilości tego, tych, mm, mam laga mózgu tego, tych, yy, wezmę to i tych elektri-, electrical partsów, yy, tych części, o, tego. Yy, okej. dziesięć irona mi się przyda. O, ten kamień podzielę na pół. A, fajnie, nie wziąłem tego. Ale jeszcze kilka sekund i będzie super gicior. Dziękuję bardzo. Jeszcze minutę się to będzie robić, więc zrobię małe cięcie. Okej, witam Was już w dzień. W sumie ustawię, żeby gasiło się to o, o piątej.
I tutaj o piątej. To jest fajne ten... O! Ja w realnym świecie też mam takie coś. Sprytne i śmieszne dosyć. Ach, autorzy gry naprawdę czasami mają świetne pomysły. Mimo że ja już raczej nigdy ich nie zaznam. Wiecie w jakim znaczeniu? Ano, otóż w takim, że ja nie gram w alfy, które się rozwijają, czyli ja gram w dziewiętnastkę, która jest aktualnie najnowsza, tylko gram w szesnastkę, bo mi się taka bardziej podoba i przyjemniej mi się gra. Więc co poradzić, że mi się ta bardziej podoba. Ale i tak raczej mi się nie znudzi. Dziewiętnastka mi się nie podobała. Robię kolejne gwoździe. Skraftujmy sobie storage boxa. Dobra. Dziękuję. Działa! O piątej się zgasiło, ale fajne, to jest świetny system, tylko teraz muszę siku. Więc poczekajcie chwilkę. Okej. Kontynuujemy, moim zdaniem. To będziemy przedłużać. Jak możecie zauważyć, tak, te lampy latają, ponieważ to, to jest cały blok. Mimo że to jest płyta, to jest cały blok. Zrobiłem to z płyt, więc jakby tutaj jest blok, więc to się trzyma bloku. Nie mogę tego włączyć, bo jest generator wyłączony. I ustawiłem coś świetnego, że w tym ym, zaczyna świecić od dwudziestej pierwszej, czyli jak się robi ciemno, a gasi się o piątej rano, kiedy robi się już jasno. To jest świetny system. Zrobiłem fajną podłogę, a i zrobiłem sobie zbroję. Pomiędzy chyba filmem. Yy, Mam tutaj ładną podłogę. W sumie ten flagstone tekstura mi się całkiem podoba. Yy, tutaj kolce, pułapki, różne rzeczy zrobiłem, ale to już chyba było wcześniej. No to, to było wcześniej, ale tą podłogę chyba zrobiłem pomiędzy ujęciami, czy nie? Dobra, nie wiem, ale ogarnąłem sobie tutaj parę fajnych rzeczy i myślę, że możemy yy, weźmijmy sobie yy, yy, kasę. Weźmijmy sobie to, weźmijmy sobie to i to mogę w sumie sprzedać, bo to mi się nie przyda. Jakby okej. Tylko do tego, ale to już mam. Więc to sobie sprzedam. Yy, ja mam włączony mikrofon tak w ogóle? Yy, tak, mam, słuchaj mnie. Yy, yy, co by tutaj jeszcze wziąć? Gdzieś kurczę mi diaksy zniknęły. Diamenty! O. O. Kurczę, gdzieś ja posiałem swoje diaksy. No. Nie, nie, nie mogę. Nie mogę sam ze sobą wytrzymać czasami po prostu. <laughs> Nie no, masakra. Jak ja mogłem zgubić swoje diamenty? O! Są diamenty. I jest mnóstwo moich kasynków ulubionych. Teraz jedziemy do handlarza, widzimy się już przy nim. Param, pam, pam, para, pa, pam, para, pa, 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 pam, para, pa, pam, para, pa, pam, para, pa, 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 pam, para, pa, pam, para, pa, pam, para, pa, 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 pam. Dzień dobry, do widzenia. Do widzenia, dzień dobry, do widzenia. Do kaszy jaglanej jedzenia. Mały lak, czemu nie? Bo dzisiaj mam fajny dzień. Pam, pam, pa, para, pam. To ja w ogóle prezent. I kolejne gniazdko. I lecimy do handlarza. Widzimy się niedługo. I magię z motorynką. Na pewno mi się uda. Miły Lamber Jacek bawi się ze mną. Ja mu daję z maczetę i mówię do widzenia. Pam. O. Um.
Yy, jesteśmy już przy handlarzu, który już jest otwarty. Okej. I kiedy ja ostatnio u niego byłem? Nie, ostatnio u niego byłem.
Are you gonna purchase something?
Masz mining helmet, hunting rifle, grilled meat, spiked, spiked cluba, która jest mi totalnie do niczego niepotrzebna. Mam maczetę, która i tak bije dużo większego damage'a. Masz sledgehammera. Nie, ptaszek. Mi tutaj skrzeczy. Ma pompę gazową, ma battery bank. Battery bank. Mm, jakie masz schematy? I'm lumberjack, I'm okay. No nic ciekawego tutaj nie masz, powiem ci, sorry. Hunting knife book. Sawed off shotgun. Krótka pompa, może będzie ok. Hunting knife book mam, to mam? No mam, mam. Stary, no. Nic ciekawego tutaj nie masz. A to, to te strzały to są chyba najgorszy schemat.
I only do business with real customers.
Yy, yy, najłatwiejszy schemat do zdobycia w tej grze. Tak mi się wydaje. Szkoda, że już nie można tych, tego podnosić. Wezmę sobie od niego to. A, no tak, nie mogę. Dobrze, to mnie przynajmniej nie podpali. Ym, chyba będę musiał pojechać do innego handlarza. Kurczaczki pieczone na miłym koledze lumberjacku smażone. Mi się już wydaje, że lumberjack mnie prawie zabił. Jak tak zerknę w O B S a, to już mam, że ten film trwa dwadzieścia trzy minuty, dwadzieścia cztery prawie, więc muszę kończyć, bo będzie strasznie długi, więc hej.